Witaj, tu Twój wakacyjny doradca online. Codziennie udostępniam godne uwagi hotele, dlatego koniecznie zaobserwuj ten profil. Dzisiaj zabieram Cię do słonecznej Bułgarii. Lecimy do Nesebaru. W Nesebarze znajduje się fantastyczny kompleks hoteli Sol Nessebar, Sol Nessebar Palace, Bay i Mare. Nesebar to jedno z najstarszych miast nie tylko w Bułgarii, ale również w całej Europie. Warto wybrać się właśnie do tego miasta i zobaczyć łaźnie bizantyjskie, muzeum archeologiczne. To wszystko zaledwie trzydzieści minut spacerkiem od hotelu Sol Nessebar Palace, Bay bądź Mare. Jeżeli chcesz poznać ofertę do tego hotelu, skontaktuj się z nami. Kontakt znajdziesz w bio oraz w opisie tej rolki.